Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z gry The Sims FreePlay. I kontynuujemy sobie tego questa, taska Be Romantic, Love is in the Air. I teraz mamy właśnie tutaj pogadać Be Romantic z tą naszą tutaj wybranką, więc gadamy. Poremansujcie sobie tutaj troszeczkę. Także oni sobie tutaj działają pięknie, elegancko. Jaki mamy progres już tutaj? 48% mamy progresu, jeśli chodzi o to zadanie tutaj. Więc coraz bliżej połowy tego questa, jak i zarazem końca. No to jest tak, jakby nie patrzeć, logiczne dość. Także tak to tutaj wygląda. A oni nam sobie tam gadają, gadają, to niech sobie gadają. Dawać, dawać, dawać. Nie ma czasu na czekanie. No nie ma czasu na czekanie. Czas zawsze jakiś tam jest, nie? Prawda, widzowie? Widzicie, statystyki mamy wszystkie pięknie na maksa. Dobra, to wykonane. Become partner, czyli become partner. No to musicie przejść na partnerskie relacje. Czemu wam się to niby nie nabija? No, nabija się, dobra. Dobrze, to w tym czasie jak oni tam sobie działają, to my tu pomyślimy nad tym, co by tu jeszcze można było zrobić. Dobra, na pewno mamy tutaj do dodania nowego sima, więc bierzemy Add New Sims i dodajemy nowego sima. Ok. No niech będzie tak, randomowe imię, Nick Weber. No niech sobie będzie Mr. Nick Weber. Czemu by nie? Nie widzę problemu tak właściwie. Dobra. Mamy naszego Nicka. I co ty byś mógł, panie Niku, porobić? Na pewno weź tam użyj sobie toalety. Fajny ten domek nawet ma.
Także tutaj właśnie tak wygląda ten jego domek. Myślę, że ciekawie. Jest sobie prysznic. Tutaj nasi zakochani skończyli gadać. Ale jeszcze muszą pogadać, żeby właśnie ten poziom relacji im skoczył im na wyższy. Więc działacie dalej sobie, mości państwo. A my tutaj lecimy właśnie do naszego Nikiego. No dobra. W sumie to masz nawet auto. Wow. Relocate. Możemy cię zrelokować, ale no bez sensu na razie. Dobra, myślę, że pójdziesz sobie, panie Nick, do pracy. Mamy tylko jedną dostępną, Fire Station, no to leć. No, ale leć, leć do tej pracy. A skupimy się tutaj na naszej zakochanej parze. Także, żeby skończyć tego questa tutaj naszego. Nie skończyli gadać jeszcze nie. Dobra, już skończyli. Pięknie, no to jeszcze raz. Dobrze. A też właśnie jakieś nowe zadanie tutaj w ogóle. Players favorite events. Hands off. Dobra, ale tym to się na razie nie będziemy zajmować. Zajmujemy się na razie tym zadaniem, bo na to zadanie mamy ograniczony czas. 19 godzin tylko. Na to mamy 14 dni, więc spoczko. I tym się właśnie zajmiemy. Dobra, wracamy do naszej Czekaj, poczekajcie. Dobra. Okej. No trochę to potrwa, zanim nabijam sobie tą wyższą relację. Nie już z date, tylko na partner. Więc no. Trochę muszę sobie poromansować, pogadać. Także no. Tak to tutaj niestety wygląda. Co nowego nam mamy odblokowanego tutaj? No, kiedyś ciekawe rzeczy. Powiedział, dobra. Bo to by było tyle.
Dobrze mi się wydaje, czy drzwi, ty, co tu drzwi robią za łóżkiem? Hello. Co tu się od ja nie bawiło, nie to. Potrzebuję te drzwi przenieść stąd. Ja to tak drzwi za łóżkiem, no nieładnie tak. Tutaj niech sobie będą. O. Dobra. <clears throat> No i tak może być. Także no. No jeszcze raz na pewno będą musieli pogadać. Właśnie to jest to, że to trochę żmudne, dużo czasu zajmuje. Ale dobrze. Niech będzie i tak. Okej, mamy to. No to jedziecie jeszcze raz. Tak, ile mamy tu? 52% po tamtym jednym zadaniu wykonanym. No dobrze. Niech będzie i tak. Pyk, odbierz gotówkę. Pięknie, elegancko. Dobra, zbudujmy to. Nowe miejsce pracy. Dobrze, spoczko. No nie mamy 4 simów, więc na razie tego nie zbudujemy. Także okej. Dobra, wróćmy tu do naszych pierwszych simów. Dobra. Ile no teraz już powinno wam chyba wejść ten poziom, który by tutaj wypadało, żeby wszedł. Który potrzebujemy właśnie do zadania. Także miejmy nadzieję, że już wpadnie. No już się to uda. No też zobaczymy. Zobaczymy. Czy wpadnie, czy nie wpadnie.
No. Come on, come on, come on. No i pięknie, siadło. Elegancko. Zadanie wykonane. Proszę bardzo. Uhuhu. No to idźcie się zabawić. To 5 minut trwa, więc przyspieszmy to. Dobrze. Buy two roses. Mamy kupić dwie róże. Okej, kupimy dwie róże. No problemo. Bo kurczę, gdzie one tutaj będą? Some rose. Dobra. Postawimy jedno tutaj. Drugie tutaj. O. Pięknie. Wykonane. Get engaged. I ring ring. Okej. To jest chyba kolejne nowe zadanie, tak? Albo i nie. No dobra, nieważne. Poproś o rękę, proszę bardzo. Ale poczekaj. Ty? Ty poprosisz? Dobra, tak. Ty masz poprosić, bo jednak chłop musi poprosić kobietę, nie kobieta chłopa. O rękę, to ona, no odwrót to nie może być, chociaż różnie w tych czasach teraz już bywa, nie? Prawda, widzowie? Proszę bardzo, engaged. Elegancko, to mamy wykonane. Mamy już 68%. Call about engagement. Okej. Kalkala, ale my chyba telefonu tu nie mamy, więc trzeba zakupić telefon. Hello. Taki na ścianę, niech będzie. Ja bym go wolał tu właśnie, w salonie, tak jakby. Dobra. Nie masz iść do łazienki, masz zadzwonić. Masz to. Tutaj, dobra. I weź, przyspiesz. Okej, mamy to wykonane. Make two engaged Sims move in together. No.
Weź to. Niech zamieszka z nami. Dobrze. O, i zadanie wykonane, dobrze. Have three Sims in a house. Kurczę, nie mamy trzeciego Sima. Ale zaraz to naprawimy. Czy zaraz to naprawimy? Zaraz będziemy mieć trzeciego Sima. Mogę sobie tutaj dodamy, bo nam się zwolnił dom. Także pyk. Add new Sims. Ok. Może być Jane Parker. Także nie zmieniamy w sumie nic. Ok. Dobra, chodź tutaj do nich. Chodź do nas, przejdziemy i zaraz wezwiemy naszą drugą simkę. <clears throat> No i coś się długo przeładowywuje. No, dobra, chodź tutaj. Dobrze. Get marriage. Przełączmy na niego. Jak my się mamy ożenić? Hello? Hello? 96% tego taska w ogóle. Więc już go naprawdę kończymy. Ale get marriage. Dobra, poczekaj. Skończcie tam to. Na szybciej. Na szybko. Czy my tu coś mamy właśnie do z takich rzeczy do żeniaczki? Hello? Nie widać nic takiego, no dobra. Zaraz, zaraz to rozkminimy. Bo co oni nam tutaj piszą? Dobra.
To chyba musimy nabić po prostu wyższy poziom, żeby nam się odblokował ślub. Więc ponabijajmy to szybciutko. To ty weź, skorzystaj z toalety. I oni tam się zajmują sobą, rozmawiają. A żebyś się nie nudziła, to też coś zrób. Pani. Ręce sobie umyj. Żeby nie było. Dobra. To ty w tym czasie możesz jeszcze zrobić. Tina, posprzątaj troszeczkę im. Dobra, wy już tu pogadani, to jeszcze raz. No jak widzicie, jest to taka właśnie żmudna robota. Okej. Już tam posprzątałaś? Nie, dokładnie posprzątałaś, nie wszystko. Tu masz jeszcze do posprzątania, pani. Okej. Dobra, ty posprzątałaś, fajnie. Napij się kawy w takim bądź układzie. Tutaj nasza para na pewno się nie obrazi, że się napijesz, że sobie zrobisz kawy. Także śmiało sobie pij. Weź coś ugotuj może. O. Zrobi im się pewnie miło, jak im ugotujesz. Okej.
No. Jak wam tu idzie? Dobra, kończycie kolejną gadkę. Także okej. Kończ ta, kończ ta. No, co wy tak długo? Halo. No, nareszcie. Jeszcze raz do skutku. Moi drodzy, do skutku. Wy gadacie, ty gotujesz. Jest okej. Później przyjdzie potomstwo jeszcze. Ale to już raczej w następnym odcinku. Bo ten już będziemy pomału kończyć. A jeśli chodzi o ten odcinek, to będzie to pomału koniec. No, come on, come on, come on. Bardzo długo to kończą, trzeba przyznać. Dobra. No to jeszcze raz w tym układzie. Poproszę. Dobra, pójdziemy odebrać tą kasę, która się nam tam zrobiła w tym mieście. Pyk, pyk, odbieramy. Proszę bardzo. I dobra, i wracamy do naszego domu. Dobra. Czekamy, aż tu nam skończą te nasze simy. 4 złote. Że. Już na spokojnie już tutaj. Powinien wejść następny poziom.
No. Come on, come on. Okej, pięknie. No i co? O. I mamy get married. No to się żeńta. Żeńta się, moi drodzy, żeńta. Dość fajnie ten ślub wygląda. No i proszę bardzo. Mamy małżeństwo. I zadanie wykonane. Pięknie. Congratulations, congratulations. Mamy nowy quest Two and a half Sims. Dobrze. Be nice to a Sims. Dobrze. Ale w tym questem, moi drodzy, zajmiemy się w kolejnym odcinku. Jeśli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapki w górę i subskrypcję. No i co? Do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale. Siema!